Gratulacje. Zakładam, że kupiłeś, kupiłaś swoje pierwsze mieszkanie na wynajem. Teraz trzeba je wynająć. Powiem Ci teraz krok po kroku, co należy zrobić, aby skutecznie i za dobrą cenę wynająć mieszkanie, które właśnie kupiłeś. 1. Wstaw tam dobre i stabilne, wytrzymałe meble, najlepiej nowoczesne. Takie, aby było to całe mieszkanie atrakcyjne. 2. Zainwestuj w homestaging. Pewne dodatki, jakieś kwiatki, firanki, to wszystko bardzo działa i dzięki temu Twoje mieszkanie będzie dużo bardziej atrakcyjne dla najemców. 3. Zainwestuj w dobrą sesję fotograficzną. Wiele osób chce na tym zaoszczędzić, a to jest forma marketingu. Nie wolno na tym oszczędzać. Nie mówię, że należy na tym marnować pieniądze, ale profesjonalna sesja zdjęciowa na lata pozwoli wynajmować Tobie mieszkanie na zdjęciach, które zrobisz na początku, wtedy kiedy mieszkanie jest nowe i świeże. Dodatkowo warto jest zainwestować albo w spacer wirtualny, po to, żeby najemcy, zwłaszcza w czasach, kiedy panuje pandemia na świecie i nie przychodzą fizycznie, żeby mogli poczuć się tak, jakby byli rzeczywiście w środku i mogli wszystko sprawdzić. Jeśli spacer wirtualny to nie jest dla Ciebie dobre rozwiązanie, polecam nagranie filmu również przez profesjonalną ekipę po danym mieszkaniu, właśnie po to, żeby ludzie mogli spokojniej, lepiej zapoznać się z danym mieszkaniem i zobaczyć go lepiej niż na zdjęciach. 4. Kiedy masz już i zdjęcia, i spacer wirtualny, i Twoje mieszkanie już zostało uwiecznione, warto jest wystawić na najbardziej popularne portale ogłoszeniowe w Twoim mieście. Powiem Ci też, że co roku coraz większą konwersję i coraz więcej najemców mamy bezpośrednio z Facebooka. Oprócz takich płatnych portali jak Otodom, OLX, Gratka czy jakikolwiek inny serwis. Grupy na Facebooku, gdzie wrzucasz ogłoszenia, naprawdę są bardzo widoczne dla tysięcy, tysięcy najemców. Jest to metoda, aby przyciągnąć młodych ludzi, niekoniecznie tych starszych. Więc jest to bardzo dobre miejsce, bardzo dobry kierunek, jeśli to jest tam jest Twoja grupa docelowa najemców. 5.
Ok, wystawiłeś już ogłoszenie, masz już wszystko przygotowane. Teraz trzeba jeszcze określić, co w tym ogłoszeniu napisać, a co nie. Na pewno nie wolno ukrywać różnych rzeczy. Jeżeli masz umowę na dany okres czasu, trzeba to napisać. Ja wszystkie umowy podpisuję na 12 miesięcy po to, żebym to ja decydował, kiedy kończą się umowy, a nie wtedy, kiedy najemcy będzie pasowało. Kolejną rzeczą jest to, że piszę, ile dokładnie wynosi czynsz, ile będą wynosiły media i ile wynosi kaucja. Staram się zrobić w taki sposób, żeby odpowiedzieć na jak najwięcej pytań osobom, które będą zainteresowane tym mieszkaniem, zanim zadzwonią. Po co ma dzwonić 150 osób dziennie i zawracać mi gitarę, tak? I żebym tracił czas. Nie chcę tego. Potrzebuję, żeby zadzwoniło jak najwięcej, ale mega zainteresowanych osób, które będą gotowe wynająć. 6. Kwestia ceny. Za ile możesz wynająć swoje mieszkanie? Podejrzewam, że w zależności od tego, kogo zapytasz, możesz usłyszeć różne rozwiązania. W Polsce podobno wszyscy znają się na piłce nożnej i na polityce. Znają się też na wynajmowaniu mieszkań. Wszyscy. Dlaczego? I każdy ma swoje zdanie i wszyscy uważają, że mają rację. Jeżeli nie wiesz, w jakiej cenie możesz wynająć mieszkanie, polecam następujące rozwiązanie. Zadzwonić do kilku pośredników, którzy w danym rejonie wynajmują mieszkania i zapytać się, w jakiej cenie takie mieszkania chodzą, takie jak Twoje. Po drugie, po prostu podglądnąć inne ogłoszenia i zobaczyć, w jakich cenach się wynajmują. Chociaż to może być bardzo mylące, dlatego że pamiętaj, że duża liczba niewynajętych mieszkań to są marzenia osób po drugiej stronie kabla w internecie i oni tego mogli nie wynająć. Równocześnie wielokrotnie miałem tak, że ceny moich mieszkań były znacznie wyższe od tego, co widzimy w internecie, stąd ten rynek trzeba bardzo dobrze poznać i po prostu pytać ludzi. Jeżeli nie znasz ceny, warto czasem puścić taką kaczkę, czyli powiedzmy, że za 1500 zł chcesz wynająć mieszkanie, ale równocześnie nie chcesz przestrzelić z ceną, ale też nie chcesz dać za niskiej ceny. Po prostu myślisz sobie, że 1500 zł to odpowiednia kwota. Albo taka, która to Ciebie w zupełności zadowoli. W jakiej cenie wtedy wystawić? Ja bym wystawił pewnie za jakieś 1900, czyli o 30% więcej. I co 2-3 dni opuszczał o kilka procent do momentu, aż ludzie zaczną dzwonić i pytać o to mieszkanie. I to będzie, jeszcze też w zależności od terminu, w którym to wystawiasz, najprawdopodobniej cena rynkowa.
Czasem okazuje się, że nie dostanę 1500, tylko cena stanie na 1750. A czasem w drugą stronę. Najmniejsze mieszkanie, jakie mamy w portfelu, które ma 9,2 metra plus antresola, nie wiedzieliśmy, za ile wynająć. W firmie mieliśmy długie rozmowy. Jak to zrobić? No i wystawiliśmy za 900 zł plus opłaty. Myśleliśmy, byliśmy ciekawi, czy w tej cenie da się wynająć to mieszkanie. 30 telefonów później mieszkanie zostało wynajęte. Zajęło nam to mniej więcej godzinę. Zrozumieliśmy wtedy, że cena, w której wystawiliśmy to mieszkanie, była za niska. Rok później wystawiliśmy już o 20% więcej, bo 1080 zł. Okazało się, że w ciągu pierwszej godziny było też ze 30 telefonów i mieszkanie również na pniu zostało wynajęte. Stąd rynek, mimo że się na nim znasz, wielokrotnie może Cię zaskoczyć. Dlatego też polecam stosować metodę tej kaczki, o której mówię. Puszczasz taką kaczkę, taką sondę tak naprawdę rynkową, w jakiej cenie ktoś przyjdzie i to mieszkanie wynajmie. Należy tylko przy tej strategii być elastycznym i szybko schodzić z ceny, a nie robić takiego błędu, którą robią inni ludzie, że wystawiają to na 2-3 miesiące i nagle, no cóż, wynajmuje się, ale nikt nie dzwoni. Cena czyni cuda. Jeżeli się nie wynajmuje w Twojej cenie, musisz po prostu ją obniżyć. Najlepiej, kiedy w ogłoszeniu zaznaczysz cenę najmu, czyli pieniądze, które Ty dostaniesz do ręki, cenę opłat do wspólnoty bądź spółdzielni oraz cenę mediów, które są w tym mieszkaniu. I mimo że dodawanie jest łatwe, <laughs> warto napisać te trzy elementy sumują się do następującej kwoty. Bardzo ważnym elementem jest też, aby dodać kwotę kaucji, która powinna być wyższa niż suma, o której powiedziałem przed chwilą. 7. Twoje ogłoszenie widnieje już na portalach ogłoszeniowych. Warto też opłacić te ogłoszenia, żeby były jak najbardziej widoczne dla potencjalnych najemców. Pamiętaj, że tutaj nie ma co tracić czasu. To wszystko trzeba zrobić szybko, dlatego że niewykorzystany czas to są pieniądze, które Ci uciekają. Jeżeli wypozycjonowanie Twojego ogłoszenia kosztuje 50 zł, czy nawet 100 zł za 2 tygodnie, to pamiętaj, że prawdopodobnie dzień pustostanu kosztuje Cię między 50 a 100 zł. Innymi słowy, czekanie tydzień czy dwa będzie kosztowało Cię znacznie więcej pieniędzy niż koszt ogłoszenia. Tutaj każdy jeden dzień dla Ciebie jest ważny w najmie. Oczywiście część ludzi powie, o tam będę się ścigał o 100 zł.
Okej, jeżeli masz jedno mieszkanie i 100 zł w te czy we w te nie robi różnicy, oczywiście rozumiem ten argument. A co jeżeli masz tych mieszkań 5, 7, 10 i w skali roku takich dni ucieknie Ci kilkadziesiąt? Wtedy idzie to w ogromne, realne straty. Dlatego pamiętaj, że profesjonalni inwestorzy, którzy zajmują się najmem i opiekują się takimi mieszkaniami, starają się pozbywać pustostanów w ogóle. Po to, żeby móc na tym zarabiać jeszcze więcej pieniędzy i w dużo bezpieczniejszy sposób niż reszta rynku. 8. Ok, zaczynają się telefony. Co teraz robić? Przez telefon nie umawiamy tylko godziny, tylko trzeba się o parę rzeczy zapytać. Co pana, panią zainteresowało w tym ogłoszeniu? Czego pani szuka? Co pani będzie robiła w tym mieście? A nie wiem, gdzie pani pracuje, czy jakie rzeczy są ważne w najmie mieszkania dla państwa? To jest, tak naprawdę są to pytania sprzedażowe. Wtedy określamy, czy osoby, które dzwonią, są osobami, które chcieli my byśmy widzieć w naszym mieszkaniu. Nie wiem, czy wiesz, ale najemca to nie jest twój klient. Najemcę trzeba traktować jak pracownika. Przechodzi rekrutację, selekcję i na końcu szkolenie, jak ma traktować twój majątek. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, może dlatego, że ja zajmuję się tym zawodowo i to ja wybieram, którzy najemcy mieszkają u nas i w jaki sposób mają traktować nasze mieszkania, abyśmy my mogli prowadzić biznes w sposób powtarzalny i skalowalny. Jeżeli ktoś robi to amatorsko, te rzeczy mogą wydawać się dziwne. Ale jeśli mogę Ci to powiedzieć w skrócie, to nie jest tak, że najemca do Ciebie przychodzi i on chce wynająć. Świetnie, ale to Ty musisz się zgodzić. Im lepsze będziesz miał ogłoszenie, im bardziej atrakcyjne mieszkanie, tym więcej ludzi będzie chciało to mieszkanie wynająć. I pamiętaj, to Tobie najemca ma odpowiadać. I to Ty musisz ocenić, czy ten najemca będzie uczciwy, wypłacalny i czy dobrze będzie się Tobie z nim współpracowało. Pamiętaj, jeżeli czujesz pod skórą, że ta osoba nie będzie odpowiednim najemcą, albo jeżeli coś sprawia, że się tego boisz, obawiasz, albo gdzieś Twoja intuicja mówi Ci nie, to powiem Ci jedną z najważniejszych rzeczy, jaką możesz ode mnie usłyszeć. To po prostu tej osobie nie wynajmuj. Nie ta osoba, to następna. Wielokrotnie popełniłem ten błąd, że gdzieś czułem, że nie, że to nie będzie dobre rozwiązanie, ale i tak wynajmowałem, no bo jak to ktoś jest chętny, będzie mi płacił pieniądze. Uwierz mi, w tej sytuacji warto jest zrobić krok do tyłu i poszukać kogoś innego. 9.
Wspaniale, wynająłeś już swoje mieszkanie. Co teraz? Dobra umowa najmu reguluje to, co się będzie działo w środku. Warto, żebyś od początku budował relację biznesową z Twoim najemcą. Nie przechodź z nim na ty, nie pijcie przysłowiowego brudzia, dlatego że na końcu się na Tobie może to zemścić. Warto jest mieć ustalone reguły postępowania i zachowania w Twoim mieszkaniu, tak zwane house rules, do których najemca powinien się stosować. Przede wszystkim ja zakazuję palenia w moich mieszkaniach, zakazuję imprez w moich mieszkaniach, a także wiele innych rzeczy, które najemca musi zaakceptować. Od razu mówię mu, w jaki sposób ma sprzątać to mieszkanie i jak dbać o to, aby było długo wytrzymałe. Również szanuję to, ale staram się informować ich, że będę regularnie to mieszkanie odwiedzał. To nie znaczy, że co noc o północy, czy jakkolwiek, tylko powiedzmy średnio raz w miesiącu, czasem raz na 2 miesiące, aby spisać liczniki, aby zobaczyć, czy nie ma jakichś uszkodzeń, aby zobaczyć, czy najemca czegoś nie potrzebuje. Tak, aby utrzymać dobry biznesowy kontakt. Jeżeli na początku najmu wykryjesz, że coś jest nie tak, a najemca pewnych rzeczy nie zgłasza albo nie umie uszanować Twojego mienia, jesteś w stanie szybko zareagować. Albo przywołać go do porządku, bądź nawet rozwiązać z nim umowę. Jeżeli nie będziesz kontrolować swojego mieszkania od samego początku, najemcy również mogą tego nie robić i na końcu możesz się bardzo zdziwić. A jeśli nie zabezpieczysz się odpowiednimi zapisami umowy i odpowiedniej wysokości kaucją, może to Ciebie na końcu sporo kosztować. Jeżeli najemca jest naprawdę w porządku, odwiedzisz to mieszkanie raz, drugi, trzeci i wszystko gra, nie musisz wtedy tego najemcy tak bacznie i pilnie kontrolować. Zalecałbym odwiedziny swojego mieszkania przynajmniej raz na pół roku, aby zobaczyć, czy najemca czegoś nie potrzebuje, czy nie ma usterek, o których on nie myśli, nie zgłasza, bo po prostu je troszeczkę bagatelizuje, a które na końcu mogą Ciebie sporo kosztować. Warto jest też jak gdyby okazać swoje zainteresowanie po to, aby najemca mógł czuć się troszkę bardziej komfortowo, że coś Ci zgłosił, że coś jest potrzebne, a nie chciał na przykład kłopotać Cię przez telefon. Pamiętaj, w najmie nieruchomości zysk to składowa kilku elementów. Dobrego zakupu, dobrego remontu, dobrego przygotowania, ale co najważniejsze, dobrego zarządzania tym mieszkaniem. To oznacza dobrego remontu, homestagingu, dobrej wypozycjonowania ogłoszenia, dobrej selekcji najemców, dobrej kontroli i zarówno pieniędzy, jak i stanu mieszkania i szybkiego reagowania.